Baterie siadły mi w aparacie. Komórką uzupełnię. Tutaj nad drzwiami, nad tym murkiem też już prawie jest gotowe. Tylko jeszcze listeweczki trzeba wykończyć. O! Tak to będzie wyglądało. Tam już jest elegancko zrobione. A tą listeweczkę trzeba będzie polakierować. I tutaj trzeba będzie dociąć tylko do kąta. Jedną i drugą. Na Gehrungssäge i przykleić na klej. Tutaj na sam róg. I będzie pięknie wyglądała. Ślicznie. Polakierowana. I gotowy. Atelier taki. Można spać. Tutaj nawet. Tylko można spaść. Albo można stąd projektorem rzucać filmy na ścianę tam. Biblioteczka może być, nawet regalik malutki. Pięknie będzie wykończone. I tak jak powiedziałem, tutaj też jeszcze tylko listeweczki drobne pójdą przy tym schowku. Ta listwa jest za wysoka, jej nie można ciąć, bez plastikowa. To tutaj pójdzie też listewka drewniana. To jedyna rzecz, którą trzeba skończyć. Te listewki wokół tego okien, schowka, ten schowek i tutaj listeweczki. Tu jest już wszystko wykończone pięknie. Gniazdka głośnikowe, pseudo quadro czy kino domowe, podwójne stereo po prostu. Elegancko. Kupę roboty. Beautiful. Perfekcja doskonała. Jeszcze zobaczymy, jak światełka funkcjonuje. Wszystko samemu. Od elektryki poprzez roboty budowlane, kończąc na elektronice. Domofon sprzężony z innymi domofonami. Drzwiami. No, pies zaczyna warczeć. Myślę, że ktoś chce wejść. I światełka zmienne. 4, 8, drugie 4. Pięknie. Perfekcja doskonała.
Idealne. Idealne. Jeszcze pójdźmy do tego okienka. Ło, ale słońce dzisiaj pięknie pali. Nic nie nagramy. Akurat razi słońce. Dobra. Koniec.